Dzień dobry Państwu. Zapraszam na ostatnie w tym roku akademickim spotkanie z cybernetyką społeczną, psychocybernetyką oraz historią Polski, czyli na seminarium online na kanale NAI Warszawa. Odbędzie się ono w sobotę 24 czerwca, a startujemy o godzinie 13. Co w programie? Zaczniemy od wykładu Dominika Dudka z cyklu Cybernetyka społeczna.
Witam serdecznie, zapraszam Państwa na kolejny wykład w ramach kursu z cybernetyki społecznej. Tym razem porozmawiamy sobie o strukturze układu. Zobaczymy, w jaki sposób system autonomiczny jest w stanie sterować innymi systemami w swoim otoczeniu, jak to robić w sposób przewidywalny i jak to się ma w relacji do celu, który sobie stawiamy. Zapraszam serdecznie na kolejny wykład.
W dalszej części programu zapraszam na wykład w ramach prowadzonego przeze mnie kursu Cywilizacje, kultury, motywacje. Na wykładzie powtórzę i podsumuję materiał z kilku ostatnich zajęć, a w szczególności zależy mi na utrwaleniu wprowadzonych pojęć i ich definicji w ramach ogólnej teorii motywacji. Następnie przy użyciu tej terminologii przedstawię przykłady jej zastosowania. Będą to przykłady obejmujące sytuacje rodzinne, biznesowe czy szerzej rozumiane sterowanie większymi społecznościami czy społeczeństwami. Serdecznie zapraszam na mój wykład. Również w trybie podsumowującym wystąpi, tym razem na końcu seminarium, Marcin Hagmajer.
Występ podsumowujący kurs Najnowsza historia Polski, analiza cybernetyczna poświęcę kulminacyjnym momentom okresu 1943-2020. Zamierzam wykazać, dlaczego pewne wydarzenia przebiegały tak, a nie inaczej z punktu widzenia tak taktyczno-operacyjnego, jak i strategicznego przy pomocy analizy socjocybernetycznej oraz sterowania międzynarodowego. Zapraszam serdecznie.
Zapraszamy Państwa na seminarium online na kanale NAI Warszawa. Najbliższa sobota, 24 czerwca o godzinie 13. Oczywiście kanał NAI Warszawa na YouTube. Do zobaczenia.